No w tej chwili policjanci i inne służby, bo przecież pomagają również Wojska Obrony Terytorialnej, pomagają strażacy, przechodzą do poszukiwań zupełnie innego rodzaju, a mianowicie nie przeszukują już tyralierami miejsc, gdzie to dziecko mogłoby przebywać, ale zaczyna się tak zwane operacyjne poszukiwanie tego dziecka. Ja uważam, że należy bardzo dokładnie sprawdzić wszelkie kontakty rodziny, zarówno ojca, jak i matki, sprawdzić, czy to dziecko nie było komukolwiek przekazane do, pod opiekę. Ojciec, mając zamiary samobójcze, mógł po prostu komuś to dziecko oddać. To dziecko może być również wywiezione za granicę. Ja mam ciągle nadzieję, że to dziecko żyje. No, szczególnie w sytuacji, gdy informacja dotyczy zaginionego dziecka. Działania są bardzo dynamiczne, zresztą mogliśmy to zobaczyć, że tutaj są wykorzystywane śmigłowce. Mamy w tej chwili środki techniczne nieporównywalne z tym, co było jeszcze kilka lat temu. Mamy termowizję, mamy możliwości poszukiwania dzieci nawet przy pomocy systemu LIDAR, co, co, co jeszcze kilka lat temu było niemożliwe, a więc technika, jeszcze raz technika, to są drony, to, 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 to jest mnóstwo ludzi, którzy poszukują, ale bardzo ważne są wszelkie informacje, jakie spływają do, do policji w tej sprawie. Poli- informacji tych nie można w żaden sposób lekceważyć, ponieważ tak naprawdę nie wiemy, co się z tym dzieckiem dzieje. Może jest ono w rękach ludzi, którzy nie mają do końca czystych intencji. Pamiętać również należy o tym, że jakiekolwiek informacje, które zaogniają sytuację w oczach tych ludzi, którzy to dziecko mogą mieć, może doprowadzić do tego, że temu dziecku może stać się krzywda. A więc też jest tutaj rola mediów, żeby ważyć wszelkie informacje, które wychodzą na zewnątrz.
To już kolejna doba od momentu zaginięcia. No, są realne szanse, że dziecko żyje?
Szanse, że dziecko żyje, istnieją zawsze, natomiast tutaj musimy w tej chwili, tak jak to się dzieje, zmienić system poszukiwań. Chodzenie po lasach, po łąkach nic nie daje, ponieważ jak sądzę, policjanci już to sprawdzili i to powielokroć. Natomiast w tej chwili najważniejsze jest zbieranie wszelkich informacji przez służby kryminalne i dokładne, precyzyjne analizowanie każdej informacji, nawet takich, które byłyby najbardziej niewiarygodne, bo trzeba to sprawdzić, bo żeby się przekonać o tym, Co tak naprawdę stało się z tym dzieckiem? Musimy zrobić przesiew wszystkich informacji w stu procentach, żeby móc powiedzieć, że zrobiliśmy wszystko.
I dlatego teraz akcja została wstrzymana, żeby właśnie analizować?
Ta akcja tak naprawdę nie została wstrzymana, ona po prostu zmieniła swoją dynamikę, zmieniła tempo i inni ludzie będą w tej chwili nad tą sprawą pracować. Czyli przechodzimy z etapu działań służb prewencyjnych, mundurowych do etapu działań służb operacyjnych.